Witam na kolejnych lekcjach systemu CIT. Teraz będziemy zajmowali się elementami tak zwanymi miękkimi. Przede wszystkim zwrócimy uwagę, żeby oddychanie połączyć z treningiem wysiłkowym, z treningiem wytrzymałościowym oraz z treningiem koordynacyjnym. Oprócz tego zwrócimy uwagę, że te elementy my będziemy wykonywać bez gardy, czyli jesteśmy zaatakowani natychmiastowo, nie mamy czasu na reakcję, czyli na przyjęcie gardy, po prostu reagujemy z naturalnej pozycji. Pierwszym elementem, który zaproponuję, to będzie bieg w połączeniu z oddychaniem. Czyli na przykład na trzech krokach wykonujemy wdech, w następnych trzech krokach wydech. I później nieco pogłębiamy, czyli 4 kroki wdech, 4 kroki wydech. Możemy to wykonać, jeżeli mamy mało miejsca, bieg jakiś po kole w pokoju, ale najlepiej by było wykonać ten element w terenie. Bardzo ważna uwaga, wdech wykonujemy przez nos i wydech przez usta. Mogę to również pokazać na takim typowym ćwiczeniu siłowym, na przykład przy pompkach. Jeżeli będziecie mieli takie możliwości, to proponuję pompki wykonać na twardym podłożu. Odpowiednio przy tym ustawimy dłoń do uderzenia oraz już będziemy panować nad reakcją bólową naszego ciała. Proszę popatrzeć. I oczywiście trenujemy z oddechem. Wdech, wydech, wdech. Aby jeszcze lepiej wzmocnić ciało, proponuję jeszcze inną formę pompek. Nie musi być zbyt wiele, powiedzmy 3-4 pompki. Wykonując pompkę w dół, liczymy powoli do 10 i tak samo wykonujemy do góry, czyli zachowujemy odpowiedni jednostajny rytm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeżeli masz sporo energii, potrafisz wykonać takie pompki, to spróbuj już wykonać na jednej ręce. Nie jest to zbyt łatwe, ale myślę, że warto rozpocząć również trening trudniejszych elementów siłowych.
Jeżeli będziesz wykonywać w stanie już takie pompki, to spróbuj później wykonać to samo, tak jak przedtem, w tempie wolnym, jednostajnym, licząc do 5 na dół, do 5 do góry. 2-3 pompki na początek wystarczy. Zwracam uwagę, że nie są to treningi dla nowych osób, które zaczynają sztuki walki. Niemniej warto zwrócić uwagę, że z czasem możemy to opanować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeżeli masz gdzie oprzeć nogi lub masz partnera, to proponuję jeszcze nowy rodzaj przysiadów, gdzie pracuje całe ciało i przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na elastyczność i koordynację całego ciała. Inaczej to ćwiczenie nam nie wyjdzie. Oczywiście koordynujemy to z oddechem. Do góry będzie wydech, z powrotem na dół wdech. Uwaga! A więc następnie wykonujemy wdech, możemy lekko wyciągnąć na początek ciało do góry i na wydechu podnosimy całe ciało w tempie wolnym. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Istotą treningu miękkiego jest wypracowanie odpowiedniej koordynacji ciała z naturalnej pozycji. Czyli tak jak stoimy, tak jak chodzimy, z tej pozycji spróbujemy wykonać różne elementy. Do tego nam będzie potrzebny właśnie taki oto kij i partner, który nam pomoże w tym treningu. Przy pierwszym ćwiczeniu wykorzystamy naturalne podejście do partnera przed uderzeniem z góry, gdzie naturalnie wykonamy zejście, zbliżenie do partnera i kontrolę. Proszę bardzo. Przepuszczenie, jesteśmy już blisko partnera. I możemy wykonać przepuszczenie schodząc plecami, jesteśmy blisko. To samo możemy wykonać schodząc tutaj klatką piersiową i już jesteśmy blisko partnera na wykroku. Możemy zarówno przejść plecami lub zejście plecami z drugiej strony. I następna reakcja. Przepuszczenie i naturalne podejście do partnera, jak najbliżej trzymając się linii partnera. To samo tutaj. I teraz pokażę to, jak wykonać właśnie w zwykłym, normalnym chodzeniu z pracą ciałem. Istotnym elementem jest, by w trakcie wykonywania ruchu zbliżać się do partnera, utrzymywać plecy proste i następny element, bardzo ważny, nie wykonywać tego w miejscu lub, jeszcze raz, nie wychylać się w ten sposób.
Na podstawie tego ruchu, tego ćwiczenia pokażę, jak wykonać później element samoobrony. Oczywiście będziemy to rozwijać w następnych lekcjach. Teraz forma przykładowa. Drugim elementem, który nam wypracuje odpowiednią tutaj kontrolę ciała, elastyczność i odpowiednie poruszanie się, będzie obrona, czy też zejście przed pchnięciem na wysokości, powiedzmy, przepony na początek. Proszę bardzo, przepuszczamy, idziemy. Trochę wolniej, przepuszczamy plecami, idziemy. Tak jest. Staram się przemieścić tylko tę część ciała, która jest atakowana, jednocześnie skracając dystans do partnera. Ruch powinien być kompleksowy i jednostajny, czyli nie powinien być zatrzymywany w pewnym momencie, tylko powinien być przepuszczamy i już jesteśmy blisko partnera. Przepuszczamy, jesteśmy blisko. Przepuszczamy, jesteśmy blisko. Możemy dodatkowo kontrolować ręką ten ruch. Raz, raz, jesteśmy blisko. I tutaj takim przykładowym elementem wykorzystania tego ruchu będzie obrona przed kopnięciem prostym. Proszę. Proszę zwrócić tutaj uwagę, proszę kopnąć, na pracę bioder i wejście do partnera. Praca bioder, wejście do partnera. I teraz obrona przed uderzeniem po ukosie również wypracuje nam odpowiednio ruch ciała, który właśnie pozwoli nam zbliżyć się do partnera i skrócić dystans. Jeżeli idziemy do strony tutaj prawej partnera, wchodzimy prawą ręką. Prawa ręka, asekuracja, głowa poniżej. I teraz w trakcie przepuszczamy. Raz, zbliżamy się do partnera. Kontakt z bronią nie jest potrzebny. To jest wypracowanie naturalne ciała. Tak.
Przykładem do tego ćwiczenia może być obrona przed szybkim, zaskakującym uderzeniem takim zamaszystym sierpowym. Proszę popatrzeć.
Jeszcze element, który wykonamy, to trajektoria uderzenia z dołu do góry. I też bardzo ważnym aspektem będzie schowanie głowy pod rękę, odpowiednia praca ciałem i uchwycenie cały czas odpowiedniej kontroli partnera. Proszę bardzo, pokażę.